Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. Dzisiaj mamy przygotowanego tutaj pacjenta i pokażemy Wam w praktyce, czy da się wymienić pierścienie tłokowe od dołu przez miskę olejową. Mamy bardzo dużo zapytań w komentarzach, tak samo jak przyjeżdżają ludzie tutaj na warsztacie i chcą zrobić tani remont, wyciągnąć tłoki przez miskę. Także na żywym przykładzie pokażemy Wam, czy da się to zrobić, czy się tego nie da zrobić. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, dajcie łapki w górę lub w dół, jeśli Wam się materiał podoba lub nie podoba. I nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Dobra, zaczynamy od ściągnięcia miski olejowej. Jeśli motor macie na wierzchu wyciągnięty, tak jak my mamy na stojaku, nie ma z tym problemu, ale jeśli macie e, motor na aucie, musicie najpierw ściągnąć skrzynię biegów albo ją tutaj odkręcić. Nie w każdym aucie da się ściągnąć miskę olejową bez ściągania skrzyni biegów. E, w tym sceniku akurat by się ściągnęło bez problemu miskę, ale nie w każdym aucie da radę to zrobić. Także co, biorę się za robotę, ściągam miskę i widzimy się już przy panewkach. Dobra, jesteśmy na etapie, gdzie moglibyśmy już wyciągnąć tłoka, ale niestety rozczaruję pewnie większość z Was, bo tego tłoka dołem się nie da wyciągnąć. Po pierwsze, mamy tutaj natrysk na denko tłoka i w tym silniku, to jest na przykład jeden sześć, nie da się odkręcić tego natrysku na denko tłoka. W niektórych silnikach oczywiście da się to zrobić, ale w tym silniku jest to chyba wprasowywane, nie ma tutaj żadnej śrubki, po prostu nie da się tego natrysku odkręcić. Nawet jeśli byśmy go urwali, wykrzywili w bok, cokolwiek z nim zrobili i tłok by, nasz tłok ominąłby ten kranik, To następną rzeczą mamy tutaj podpory wału. Podpory wału są tak szeroko rozstawione, że nasz tłok nie przejdzie, e, nie przejdzie między, między tymi podporami. Kolejną rzeczą, która uniemożliwia nam już włożenie tego tłoka, to jest sam przyrząd, którego używamy do ściśnięcia pierścieni tłokowych, aby e, nasze pierścienie weszły do środka. Ten przyrząd zwyczajnie tutaj w tą lukę się nam nie zmieści, a nasz przyrząd musimy jeszcze skręcić, żeby te pierścienie się ścisnęły i dopiero możemy włożyć tłok do środka. Także jest to niestety nierealne, żeby wymienić pierścienie tłokowe od dołu. Teraz obrócę silnik i przejdziemy od góry. Pokażę Wam, jak wyciągnąć sam tłok i o co z tym dalej chodzi. Dobra, jesteśmy już u góry i teraz możemy wyciągnąć nasze tłoki. Wypychamy go od dołu. Tutaj na samym rowku u góry zazwyczaj jest trochę nagaru i to nam blokuje trochę wyjście tłoka. No ale tutaj bezproblemowo. Bardzo dobra robota. Mamy tłok wyciągnięty i tutaj będzie to bardzo ciężko wyłapać na kamerze, ale w tym miejscu w bloku jest takie malutkie przetłoczenie. Jest to stożek ścięty w, do środka, żeby po prostu te pierścienie, jak ściśniemy je tutaj przyrządem, zaraz przyrząd pokażę. Jak ściśniemy te pierścienie, to one miały łatwiej się wśliznąć e, do środka. Także tyle w temacie. Niestety nie da się, no nie da się tego zrobić od dołu. E, musimy ściągnąć czapkę, głowicę, musimy ściągnąć dół i dopiero wtedy możemy prawidłowo wymienić pierścienie. Może znajdzie się jakiś Janusz, który wciśnie dołem pierścienie. E, słyszałem o takich historiach najczęściej od handlarzy, od mojego takiego znajomego handlarza, pozdrawiam, który stwierdził, że no jak ja mu nie wymienię pierścieni od dołu, to pojedzie gdzie indziej. E, no teraz dosłownie będzie widział, czemu tego się nie da zrobić. Bo fizycznie jest to nierealne. I tak to wygląda. Dobra, przygotowałem tutaj przyrząd do ściskania naszych pierścieni. Zakładamy go w ten sposób, dokręcamy, dopychamy go do bloku i wbijamy sobie tłoczek do środka. Jeśli chcecie wiedzieć, jak prawidłowo wymienić pierścienie tłokowe, to podlinkuję Wam w opisie mój drugi, starszy film, w którym pokazuję dokładnie, jak założyć pierścienie, jak włożyć tłok z pierścieniami do cylindrów. Ale do rzeczy. Oj, nasz tłoczek wypadł. Czemu się tego nie da zrobić od dołu? Zobaczcie.
No za cholerę tego tutaj nie wcisnę. Fizycznie, nawet jak to położę tu, no to nasz tłok przeleci i potem pierścienie są luźne. No nie ma szans, żeby nasz, e, nasz jakoś ściągacz tutaj wcisnąć, włożyć, żeby ścisnąć nasze pierścienie i je włożyć. E, także no chyba, że ktoś ma jakiś zamiar po januszowemu to zrobić e, i, i, i po prostu wpierdzielić to młotkiem, może się to uda, aczkolwiek na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent e, nasze nowe pierścienie, które miały nam fajnie służyć, po prostu pękną i do niczego się nie będą nadawały. Podsumowując dzisiejszy odcinek, jeśli oglądaliście po kolei, to sami widzieliście, dlaczego nie da się tego zrobić, czyli wymiany pierścieni od dołu przez miskę olejową. E, myślę, że dosyć fajny materiał, bo naprawdę dużo z Was o to pyta, dużo z Was chce mieć jakiś tam tani remont. Zrozumcie, że tanie remonty nie istnieją. Jeśli chcecie mieć auto na lata i silnik sprawny, trzeba zrobić dobry remont, nie ma jakichś tam pośrednich e, sposobów. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, łapkach w górę, jeśli Wam ten materiał się podoba. Piszcie też w komentarzach, co o tym myślicie, czy Waszym zdaniem może jakiś Wasz wujek, szwagier zrobił coś takiego. Tylko jeśli będziecie pisać, że ktoś coś takiego zrobił, czyli wymienił pierścienie od dołu, to napiszcie mi, z ciekawości chciałbym wiedzieć, w jakim silniku to było zrobione. Do zobaczenia i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!